Tak jak pan wspominał o Hołowni, to moim zdaniem pojawi się, i to stosunkowo szybko, nowa partia na naszym rynku wyborczym. To może być dosyć skuteczna partia, dlatego że tak jak pan mówił o sytuacji, sytuacja temu sprzyja. Myślę, że to będzie taka partia, która będzie chciała przejąć tych przede wszystkim ludzi młodych, którym jest troszkę dalej od tych nacjonalistycznych skłonności narodowców, e, takich bardziej, e, powiedziałbym, cywilizowanych. Do tego e, ci, którzy zniechęcili się do e, partii Hołowni. E, przede wszystkim tu kwestia wiekowa będzie. I tutaj dosyć silnym człowiekiem, który na tej partii skorzysta, będzie właśnie Nawrocki. To nie musi być od razu partia Nawrockiego, ale to będzie partia, która Nawrockiemu się przyda, bo prędzej czy później drogi Nawrockiego i PiSu muszą się rozejść. Zresztą tu już widać pewne zgrzyty.